Oprócz emocji związanych z losowaniem samochodu i kulinarnych uniesień z Robertem Makłowiczem, mieszkańcy gminy oraz turyści będą mieli również możliwość wziąć udział w szeregu atrakcji sportowych.
My, jak również C A K Zamek, przygotowujemy też ofertę taką szerszą i troszeczkę szybciej jak gdyby rozpoczynającą te dni. I tak już czternastego czerwca o godzinie dwudziestej na Orliku przy Szkole Podstawowej numer dwa odbędzie się nocny turniej piłki nożnej, tak zwany, my go nazywamy Noc Kupały, ponieważ niewielu pewnie wie, że tydzień później jest najdłuższy dzień w roku. Następnie piętnastego czerwca w niedzielę wyścig wodnika na dystansie jednej mili morskiej, to jest kilometr osiemset metrów.
piętnastego czerwca w klubie garnizonowym zostanie rozegrany turniej szachowy P piętnaście, przygotowany z Krośnieńskim Stowarzyszeniem Gier Umysłowych.
siedemnastego czerwca trójząb klubowy, czyli taka impreza klubowa od godziny szesnastej w Centrum Rekreacyjnym dla, skierowana przede, przede wszystkim dla dzieci i młodzieży do godziny osiemnastej. Już serdecznie zapraszamy. osiemnastego czerwca kolejny dzień atrakcji, rybogranie, taki, taka impreza klubingowa, można powiedzieć, dla, no, dla starszej młodzieży, dla młodszej w zasadzie powyżej osiemnastego roku życia. To jest od godziny osiemnastej w Centrum Rekreacyjnym.
dwudziestego drugiego czerwca na Stadionie Miejskim zostanie rozegrany turniej derbowy. Kibice obejrzą rywalizację drużyn piłkarskich z naszej gminy.